Dzień dobry, nie wiem, czy mnie słychać. Wynurzyłam się ze swojej norki po chyba pięciu dniach niewychodzenia z domu. Cztery albo pięć dni. Cztery. Dzisiaj piątek. Jak ja mam lęki teraz, stany lękowe, fobię społeczną, to się normalnie w głowie nie mieści. Ale bardzo dobrze, że zadzwoniła do mnie jedna z moich przyjaciółek i spotykamy się na kawę. To miałam okazję wyjścia, motywację do wyjścia. Szok. Strasznie się czuję. Ale wiem, że będzie lepiej. No. Tylko muszę trochę wyjść właśnie, porozmawiać z tą przyjaciółką. Nie widziałyśmy się od grudnia. Byłyśmy razem w Polsce ostatnio. Patrzcie, jak pięknie. No, dzięki Bogu nie muszę daleko jechać, tylko pięć stacji. Pogoda przepiękna. W domu na komputerze pokazywało mi plus czternaście w cieniu, ale na słońcu jest zdecydowanie ciepło. Jeszcze, no wyszłam w samej bluzie, no i w spodniach. <laughs> I co chciałam powiedzieć? No, wiecie, ja mam te duże rezerwy tłuszczu, to jest mi normalnie gorąco. O. No. Dlaczego te metro się tu zatrzymało? O, wszędzie graffiti namalowane. Okej, odezwę się później. No, wygląda na to, że postój potrwa trochę dłużej. To wam jeszcze trochę pobiadolę. W poniedziałek zaczynam to moje przebranżowienie. Jedna osoba zadała mi pytanie w komentarzach, co to za szkoła, co to za kurs będę robić. A więc dla tych, których to interesuje, to po prostu ja nie mogę już w swoim zawodzie pracować jako opiekunka ludzi chorych i starszych z powodów zdrowotnych i dlatego muszę zrobić przebranżowienie, czyli znaleźć zawód dla mnie, który mogę wykonywać i no i, i zrobić szkołę. Najpierw to będą takie testy psychologiczne na inteligencję, <laughs> na refleksy, nie? I zainteresowania i tak dalej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Co będzie do mnie pasowało. No, są takie programy komputerowe i tak dalej. To tam będzie psycholog, psychiatryczka, wszystko, nie? I tak dalej. No, coś tam znajdziemy. No, os- osobiście to mam nadzieję, że to będzie coś e, związanego z komputerem, z internetem. E, nie przez to, że przez fobię społeczną chcę siedzieć w domu i to robić, czy coś takiego, tylko po prostu mnie to bardzo interesuje. Wiecie, kreatywność, coś takiego jak web design albo coś takiego. No zobaczymy, czy jest to możliwe w ogóle, czy mój mózg na tyle dobrze pracuje. <laughs> Zobaczymy. No. Ale w każdym razie w poniedziałek się to zaczyna, a ja już jestem taka też, uuu, wiecie, cieszę się bardzo, ale jest taki, no nie wiem, po polsku to się, po niemiecku aufgeregt, a po polsku jak to się mówi? Podekscytowana. O właśnie, tego wyrazu mi brakowało. No i czuję adrenalinę totalnie, nie? Próbuję, próbowałam się uspokoić jakoś medytację i tak dalej. No na chwilę pomaga, ale jak tylko pomyślę w poniedziałek ten, no wiecie, to jest wszystko, nie? Na koniec przerwy, koniec obijania <laughs> się. Chociaż jak ci, którzy oglądają mój kanał, to wiedzą dobrze, że ja się nie obijam, ale no, skończy się, wiecie, niespanie po nocach i tak dalej, bo tutaj to będę miała w końcu strukturę dnia i wiecie, to wtedy całkiem inaczej się funkcja, no, działa. A co dalej z moją dietą? Z moim odchudzaniem, <laughs> o którym mówiłam w poprzednim filmie. A więc tak, poczytałam, poczytałam. Dziękuję Wam wszystkim za Wasze rady w komentarzach. Było wiele bardzo przydatnych. Ja się interesowałam tym postem przerywanym, o, tak to się nazywa. Post przerywany. I tam są różne opcje, ile godzin i tak dalej. I akurat przed jakoś jeden z pierwszych filmów to mi wyskoczyło największe błędy tego postu przerywanego, nie? Ja Wam wrzucę w opisie, w pierwszej linijce link do, do tego filmiku, który ja oglądałam, tej pani. Nie, nie wiem, czy to jest lekarka, czy co. No nie wiem, nie znam dobrze tego kanału, ale mówiła, jakie są najczęściej błędy. Mi się to wydawało, taki ten post przerywany, tak prosto i łatwo. Ale to nie jest takie proste, bo w tym, w tym okienku odżywienia, odżywiania, nie? To tam można jeść i, i tak dalej, co się chce, nie? Oczywiście z miarą, z umiarem to.
Ale później te, te godziny, co się nie je, to tam nie wolno pić kawy z mlekiem, tylko czarną kawę, bo mleko to już jest żywność i znowu organizm musi trawić. Nie można słodzić nic, nie? No o tym to ja nie myślałam, nie? Myślałam, że będę sobie jakieś tam herbatki pić i tak dalej. Jakąś słabą kawkę z mlekiem, nie? Trochę cukru, <laughs> a tam kompletnie normalnie to według tej pani nie powinno się w ogóle nic, co pobudza trawienie, spożywać. O. Także ja teraz od dwóch dni, dwóch albo trzech dni to stosuję, od trzech dni. I nie chudnę <laughs> na razie. I to, ta pani też mówiła, że według chińskiej medycyny, muszę teraz wysiąść, według chińskiej medycyny poszczególne godziny są y, odpowiedzialne za, za, nie, za nie, różne narządy, nie? Jakie mamy tam wewnętrzne. I tam było coś, że od między szóstą a którąś tam, o siódmą czy ósmą jest słońce. Jest, jest tam od, od żołądka, dlatego najlepiej właśnie, jeżeli robi się post przerywany, startować od rana, nie? Od szóstej rano, a nie, że zaczyna się od jedenastej i ona tam mówiła, że to się wcale, no, że, że coś takiego, że ludzie opowiadają bajki w internecie na ten temat, że można sobie zacząć o jedenastej i tak dalej, ale tak, że bardziej powinno się, czekajcie, ja muszę do windy, no, że bardziej powinno się zaczynać właśnie od rana, od szóstej czy siódmej godziny. Dam wam link w opisie filmu, będziecie mieli sobie, posłuchajcie, co ta pani mówi. No i w każdym bądź razie ja zaczęłam tak właśnie o, od, od szóstej rano zaczynam. Wiecie, kawa. Oczywiście ograniczam cukier troszkę. <laughs> Bo wcześniej jak robiłam sobie herbatę w takim garnuszku półlitrowym, to tam szły dwie, trzy łyżeczki cukru od, od takiej, wiecie, od zupy, nie? <laughs> Duże. No a teraz to już tam tylko, wiecie, dwie małe łyżeczki. A, jak trzeba, to trzeba. No i to robię tak trzy dni. Wiecie, staram się takie jedzenie y, różnego rodzaju, nie żeby, kurde, nie nacisnęłam to, co trzeba. A, ja będę teraz jeździć windą. <laughs> Za nisko zjechałam.
Linie U vier.
No. I teraz będą ludzie jeszcze. No, zaraz się odezwę. Także dam wam, na czym ja skończyłam, nie pamiętam. <laughs> Bo jeszcze w windzie telefon mi zadzwonił, chwilę rozma- rozmawiałam. I ten.
No i zapomniałam, co mówiłam. No chyba o tym, że zostawię link do tego filmiku. Tak mówiłam? To? Czy mówiłam o tym, że zaczęłam? No, że ja to robię od trzech dni i tego. Nieważne, weźcie sobie tam, <laughs> wejdźcie w ten opis mojego filmu i tam jest link. No, a ja teraz jestem znowu koło tej spalarni. Ci z was, którzy nie są ze mną od początku, czyli od maja tamtego roku, może zaciekawi ich, tak to wygląda tutaj. Spalarnia śmieci. Widzicie, to jest taka spalarnia śmieci w Wiedniu z tymi rysunkami tego malarza Hundertwasser. I tutaj w Wiedniu spalają tutaj w tym śmieci i ogrzewają Wiedeń tym. Można sobie wykupić ogrzewanie z Fernwärme. Znaczy z, tak, z takiego, czekajcie, bo już mi jakiś rower nie rozjechał. No, można sobie kupić od nich tutaj ciepłą wodę i, i ogrzewanie. No i wtedy nie trzeba jakimś tam gazem grzać czy coś takiego, tylko można sobie grzejnik otworzyć w ciągu roku, kiedy się chce. Jest ciepły i ciepła woda non stop, nie? Bardzo świetny pomysł, nie? Myślę, że każde większe miasto, tak, takie no, jak Wiedeń, powinno sobie zrobić tak, w taki sposób dobry, wykorzystywać, wiecie, spalanie śmieci, przetwarzanie tego na, na prąd, ciepłą wodę i tak dalej. No. Fajnie to wygląda. Ale przepiękna pogoda. Muszę uważać tutaj na rowery, bo tutaj jest ścieżka rowerowa. No, ja czekam, zapalę sobie teraz i poczekam na koleżankę. A nie, najpierw jeszcze wam pokażę tutaj z tej strony ten budynek. Czekajcie, może będzie lepiej widać. No, tak to wygląda. Fajnie pomalowane, ten Hundertwasser. Właśnie. Bardzo znany ten. No. Ja jestem na stacji Spittelau w Wiedniu.
Tutaj są stacje metra. No, tak to wygląda. Okej. To ja teraz się na razie wyłączę. Zapalę sobie papierocha. Nie naśladować. Trucizna. Zaraz przyjdzie moja, jedna z moich przyjaciółek. No. No to odezwę się później. Pójdziemy sobie na kawkę. Na razie. Chociaż tak praktycznie nawet nie wiem, gdzie pójdziemy, gdyż dowiedziałam się przed chwilą, że przyjaciółka ma już plan dla nas jakiś, sobie wymyśliła. <laughs> Trochę się boję, wiecie, z moją fobią, nie? Przez to, że przez ostatnie dni te, no, dużo nie wychodziłam, mam nadzieję, że żadnych ekstremów nie będzie. No, opowiem wam później. No, do zaraz.
No i skończyło się na tym, że kupiłyśmy sobie po kawce i usiadłyśmy nad rzeczką. Tutaj chciałam Wam nagrać taki statek wycieczkowy, ale mi uciekł, zanim się zebrałam, ale drugi nadpłynął i udało mi się pięknie go nagrać. Fajnie to wygląda, nie? No i siedziałyśmy sobie na ławce i rozmawiałyśmy. Byłyśmy niedaleko koło tej spalarni śmieci, ale było super. Później jeszcze żeśmy trochę spacerowały, tutaj jak widzicie jeszcze z mostu. Tam po prawej stronie była ta spalarnia, tutaj rzeczka. Tutaj ujęcie tej spalarni z, in, z innej perspektywy trochę. No przepięknie. I tutaj patrzyłyśmy się tam na góry. Któraś z tych gór to jest Kahlenberg. Jeszcze tam nie byłam, ale mamy w planie. To jest ta góra, na której nasz król Sobieski stał i obronił Wiedeń przed najazdem tureckim. No i tam po kilku godzinkach jadę już do domu. Jak widzicie, pogoda jeszcze była piękna. Przepiękne widoki. Tam z tyłu jest ta, to kąpielisko, na które chodziłam w poprzednim roku. W tym roku też <laughs> będę chodzić.
No, kochani, ja już wracam. Jest godzina osiemnasta dziesięć. Jestem zmęczona, nachodziłyśmy się trochę, narozmawiałam się za wszystkie czasy, ale wiecie, no jak to jest. Nie widziałyśmy się od grudnia, rozmawiałyśmy tylko przez telefon w tym czasie.
Na WhatsAppie. To całkiem co innego, jak się spotka, wiecie, tak. No. I porozmawia w cztery oczy. Ojej. Ale się rozruszałam. Rozruszałam się. Język mi się plącze ze zmęczenia. No, przeszły mi te lęki i tak dalej. Także jest już lepiej. Teraz zobaczymy, czy jeszcze kiosk otwarty. Do sklepu też jeszcze zdążę, bo jest do dwudziestej tutaj na Floridsdorfie. No, patrzcie, ile ludzi. Tak to wygląda. <laughs> Normalnie nie mam sił się uśmiechać. Taka się jestem zmęczona. Wiecie, jak to jest, jak się przez tydzień nie wychodzi z domu, no nie przez tydzień, przez kilka dni. A później tyle y, wrażeń naraz, tyle ludzi wkoło naraz, nie? No to jednak jest takie trochę oszałamiające. O, karuzele są z przodu. Wyłączę się na chwilę, zaraz wam pokażę. Znów pootwierali jakieś stragany tutaj na Floridsdorfie. Karuzele dla małych, dla maluszków. Popatrzymy się, co tutaj dają na tych straganach. Słodycze. A, to na święto. Słodkości. <laughs> Akurat na moją dietę, znaczy na moje odchudzanie.
Vierte. Gehst eh nur zum Müller, oder?
Mach ihnen Werbung. <laughs>
Okay, ja, machen Sie Werbung bitte. Chefin freut sich.
Takie słodkości na Floridsdorfie przy stacji U sześć. Floridsdorf. Powiedziałam do pani, że zrobię im reklamę. <laughs> No, tutaj jedzonko, wędliny, kiełbaski, kabanowski. Tutaj jest McDonald's. Tutaj jakieś różnego rodzaju torebki, ciuszki. Tutaj maroni, czyli te, jak to się nazywa? Te kasztany pieczone. Po mojej lewej stronie to tutaj są różnego rodzaju biżuteria.
Taki stragan z ciuszkami. Tam z przodu też widzę jeszcze te maroni, czyli jak to się nazywa? Kasztany. No i tutaj ciuszki. I to tyle. A ja idę teraz na tramwaj. Właśnie mi uciekł. Ja nic. Poczekam sobie. Miałam iść do sklepu, ale mi się już nie chce. Teraz jest tutaj, widzę, o wiele mniej ludzi na tych murkach, bo jest tutaj od miesiąca chyba zakaz picia, spożywania alkoholu tutaj na tym placu. Franz-Jonas-Platz w dwudziestym pierwszym Bezirku wprowadzone. Także jest tutaj teraz spokojniej. Ręka mi się trzęsie od trzymania tego drążka. Jak to się nazywa? No wiecie, o co mi chodzi, to wieczór się robi. Nie wiem, może jutro coś dogram. Mam mikrofon załączony, mam nadzieję. Żeby nie było jak ostatnio, że straciłam około pół godziny nagrań. Mówiłam wam, że piętnaście, około pół godziny nagrań, bo się okazało, że mikrofon się jakoś odłączył. Nie wiem do czego. No, aż docisnęłam teraz, <laughs> sprawdziłam, czy jest dociśnięty, żeby znowu nie było, że się nic nie nagrało. O, ale ludzi. I nie piszę nawet, za ile będzie kolejny tramwaj. Normalnie wyświetla minuty. Nie no, jedzie tramwaj. To ja się wyłączam i lecę. Witam was, kochani, ponownie. Jest dzisiaj już sobota, kolejny dzień. Ja sobie lecę na zakupy. Wczoraj już nie nagrywałam, bo już byłam padnięta. Próbowałam zasnąć. Byłam taka zmęczona. I zasnęłam. Wiecie o której? Dopiero około godziny pół do pierwszej w nocy. Obudzi- spałam w sumie pięć godzin i czterdzieści pięć minut. <laughs> No. Jakoś tam się trzymam, no ale na zakupy muszę iść, bo wiecie, muszę sobie ten nakręcić papierosów na poniedziałek. No, a dzisiaj są sklepy spożywcze tylko do siedemnastej. Nie chcę jutro latać, tylko wiecie, chcę się przygotować na ten kurs na poniedziałek.
No, idę kupić ziemniaczki teraz. Nie wiem, jak to się po polsku nazywa. Tutaj to się nazywa Hirtenkäse albo Ziegenkäse, taki biały ser, wiecie, taka mała kostka, taka sprasowana i ona jest słona w takiej, no, wodzie solonej. Ja to uwielbiam. A już teraz jakiś czas tego nie jadłam, także dzisiaj to już nie wytrzymałam. Idę sobie kupić. No i taki plan jest właśnie, żeby sobie ziemniaczki, wiecie, ugotować. Tak wczoraj rozmawiałam właśnie też na ten temat. Ziemniaczki sobie ugotować i dać na to masełka i ten. I tego serka to będzie taki jak farsz do pierogów ruskich, nie? No. Także na pewno będzie smakować. No. Dietę dalej trzymam. Znaczy to, to odchudzanie to, no jak to się nazywa? No, no wiecie, że się ma okienko żywność, no, żywieniowe. To dalej trzymam tak, żeby było między szóstą, ra <clears throat> szóstą rano, a gdzieś tak około szesnastą, nie? I później już nic nie jem. Ani nie piję słodzonych napoi. No. Wczoraj byłam na mieście, to wypiłam jednego energiczka małego i kawę. Ale wiecie, wczoraj to było święto, bo widziałam się z przyjaciółką od grudnia, wiecie, pierwszy raz, także zaszalałam. <laughs> Ale schudłam trochę, no. Już mam dziewięćdziesiąt trzy. Także widzicie, ponad dwa kilo powolutku zeszło. Jednak tamta głodówka tak nie była też całkiem na marne, bo to tam jednak, wiecie, jak po tym całym szale całym je-, jedzenia, nie? Jestem już przed bilą. No. Po tym całym moim szale jedzenia, jak, <clears throat> jak to zeszło, nie? To jednak okazało się, że tam było z kilogram mniej, półtora kilo. Także nie jest tak tego, że ja teraz wchodzę do bilki. To są ziemniaczki pięć kilo. Kupię sobie taki worek. cztery euro. To nie jest dużo. Wezmę sobie masełko jeszcze. To jest przecena do, nawet do tego, jakby ktoś kupował, chciał taniej kupić masło do dwudziestego szóstego marca. Jeżeli się weźmie cztery pa-, cztery masła, to są po dwa dwadzieścia dziewięć, a tak normalnie kosztuje trzy euro dziewięć. Ja wezmę jedno i nakleję naklejkę minus dwadzieścia pięć procent. To będzie taniej. Do ziemniaczków. Widzicie, naklejeczka, będzie cacy. Na ziemniaki nie mogę nakleić, bo to jest z chleba, czyli te tańsze, to na to nie można. Teraz poszukajmy jeszcze tego serka białego.
Tylko ceny nie mogę znaleźć. No korci mnie, żeby wziąć drugi, żeby mi tylko ten. Pieniędzy starczyło. <laughs> Ajajaj. Będzie. No nie wiem, ile to kosztuje. Podejrzewam gdzieś tak z dwa pięćdziesiąt może. No, kupiłam co chciałam. Jeszcze zajdę tylko do tureckiego sklepu kupić sobie jedną cebulkę. Albo dwie małe, bo tutaj na sztuki nie można kupić tylko całe paczki, a mi potrzebna jest tylko jedna. Pokażę Wam jeszcze, co kupiłam i rachunek. A więc tak jak mówiłam, ziemniaczki. Wzięłam ten serek. Ile on kosztuje? Dwa razy dwa dwadzieścia dziewięć. O. No zapłaciłam razem trzynaście osiemdziesiąt dziewięć. Także ten serek, kupiłam jeszcze olej. No, masełko i wodę sodową sobie kupiłam.
No i to wszystko, będzie pyszne jedzonko <laughs> dzisiaj. Okej. Także ja teraz lecę do tureckiego sklepu.
Do zaraz.
No właśnie wyszłam z tureckiego sklepu. Tutaj jest za mną. Kupiłam sobie dwie cebulki. No nie widać. No tam niecałe jedno euro, no parę tam centów. Przyjdę do domu, nastawię ziemniaki i będę montować filmik.
No, ja już zabieram się za gotowanie tutaj. Widzicie, ziemniaczki są już obrane, pokrojone, nastawione. A ja w międzyczasie, zanim się będą gotować, to montuję filmik. Jest bardzo dużo montowania, bo filmik składa się chyba z prawie pięćdziesięciu części nagrywanych z kawałków. O, ziemniaczki się już tutaj gotują, już są prawie gotowe. To zaraz wezmę się, o, za krojenie cebulki. A gotuję tak dużo ziemniaczków, bo to będzie od razu na trzy dni. Wiecie, ja nie lubię stać przy gotowaniu, że to jest takie pyszne, no to mogę sobie to podzielić na trzy dni. Mam też w lodówce kapustę kiszoną, to sobie będę mogła robić do tego na przykład surówkę jutro, czy ugotuję sobie część kapusty kiszonej jako dodatek. Także będą witaminki, wszystko super. No i co, będę płakać? Będę płakać od cebulki? Oczywiście, że się popłakałam. <laughs> No, ziemniaczki już odcedzone, no to wrzuciłam masełko, dużo, bo tych ziemniaków bardzo dużo ugotowałam, prawie dwa i pół kilo, serek tutaj przygotowany. Taki kawałek wzięłam sobie, no pół takiego serka przygotowałam, pokroiłam sobie pyszny. Mniam. Cebulkę podsmażyłam na tym masełku, wrzuciłam do ziemniaczków, widzicie, już jest wymieszane. No i nałożyłam sobie na talerz właśnie tak, y, ziemniaczki z cebulką i posypałam tym serkiem. Pychotka.
No, po tym właśnie pysznym obiadku zrobiłam sobie kawkę. Już była godzina piętnasta czterdzieści cztery, także no, jeszcze był czas przed końcem okienka żywnościowego, także jeszcze na koniec wypiłam sobie tą kawkę i to był koniec odżywiania. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pa, pa!